Jest godzina 6:30 rano i wybieram się dzisiaj do Abashiri, czyli na sam wschód wyspy Hokkaido. Wygląda to dość komicznie z tymi plecakami, ale jak to z zimą nigdy nie wiadomo, co jest potrzebne i zawsze jest za dużo tych rzeczy. Może to kiedyś do tej wprawy, że będzie odpowiednia ilość rzeczy. No i jadę tam, można powiedzieć samolotem, bilet nie jest drogi w obecnej promocji linii ANA, ale stwierdziłem, że to byłoby coś pojechać pociągiem, który jest dość powolny. Jak na japońskie standardy będzie 110 na godzinę maksymalnie, czyli to, co zajęłoby normalnie samolotem godzinę, zajmie to 5,5 godziny. Ale liczę na jakieś ładne widoki za oknem. No cóż, idźmy, zobaczmy ten pociąg. Pociąg nazywa się Okhotsk. Brzmi dość rosyjsko. Nazywa to się z tego, że tam jest morze Ochockie. No i tam już na północy jest bardziej Sachalin, czyli generalnie Rosja. A wszystkie wyspy na północ od tej wyspy są sporne z Rosją, a właściwie cały archipelag wysp. Japonia uznaje, że to są ich, Rosja to przejęła i nie chce oddać. I to trwa w takim niepisanym, pasywnej wojnie. Nie wiem, czy to wojna nazwać, nieustalonych granic, ale obecnie to jest wszystko rosyjskie, tam Rosja stacjonuje i chce oddać jakąś malutką część, a Japonia się to nie godzi. I tak to sobie wisi. A co będę robił w Abashiri? No o tym powiem później. Ilość śniegu na kołach jest dość zastraszająca. Przyszedłem wcześniej, dlatego myślałem, że nie będzie miejsc, bo wagon z rezerwacją miejsc już był całkowicie zajęty, mimo że kupowałem 3 dni wcześniej. Ale wszyscy go skupili rezerwacją miejsca. Bez rezerwacji są 3 wagony i nie ma właściwie nikogo. Jednak nie, bo tam są numeracje wagonów, jest napisane, że tylko czwarty wagon jest bez rezerwacji. Pierwszej klasy kosztowało 160 zł więcej. Więc tylko tutaj, więc trochę faktycznie ludzi jest i dobrze przyszedłem wcześniej, bo może nie być tyle miejsc do siedzenia. A 5,5 godziny stojąco to nie byłoby ubaw. Odjeżdża.
6時57分発トマ。
Jedzenia dzisiaj nie ma. No, normalnie to by było. Trochę rzuca. No, pociąg chyba też jest cały spalinowy i bo jest trasa niezelektryfikowana. To trochę zamarznięty, ale jedzie dość powoli, maksymalnie 110 na godzinę. Jeden tor. Dość mało uczęszczane tereny i mało zamieszkane. Przejeżdżam przez takie kilka przełęczy i jest dość śnieżnie bajkowo. I trzeba uważać na głowę, bo ta wysokość tych rzeczy jest zatrważająco niska. Zablokowana. Widać po drzwiach, że jest zima. To jest mój dzisiejszy obiad. Delektowało się takimi widokami. Mam też nowego pasażera, a właściwie walizkę. Bo już nie było gdzie postawić. Jest komplet w pociągu. Wziąłem sobie kanapkę ze schabowym. Kosztowała tyle. Mam takie dwie. Jest tylko trochę oszukana. Zmieniliśmy kierunek jazdy, więc wszystkie fotele się obróciły w drugą stronę. Mam teraz gorszy widok.
Podobno w tych lasach można spotkać niedźwiedzie brunatne. Jest nawet jakieś ślady, chociaż nie wiem, czy to są niedźwiedzie, czy czegoś innego. O nie, moja stacja. Stacja Memambetsu. Przesiadam się w dziwny pociąg. Zresztą za chwilę zobaczycie, o co chodzi. To był chyba zły pomysł. Skoro to jakaś większa stacja jest całkowicie zasypana, to co się dzieje na mniejszej? Jakiś śmieszny pociąg ze świnką. Gdzież on jeździ? Oprócz tego, że pewnie teraz nie jeździ. O, chyba nie wejdę tutaj. 4 wagony. Oczywiście okolicznościowe na jakieś wakacje. Lokalny pociąg.
Zbliżamy się. No. Okej. Witamy na Zatupiu. <laughs> Papa pociągu i cywilizacją. Zabawne jest to, że dochodzi jak autobus, dosłownie, i ma biegi. Papa. <laughs> Kilka słów wyjaśnienia. Jestem w Nishi Memambetsu. Wszystko chodzi o to, że wynająłem sobie samochód i wydawało się wygodnie z lotniska. Na szybko patrzyłem, myślałem, że pociąg idzie na lotnisko. Okazuje się, że ta stacja nie jest przy lotnisku, tylko trzeba do niej dojść i nie ma oficjalnego wejścia tędy. Ale auto już mam pół godziny po terminie, bo nie ogarnąłem tego. Więc teraz czeka mi przejście w jakiejś dziczy. Mam nadzieję, że żaden niedźwiedź mnie nie złapie. Mam około 2 km do przejścia z plecakami. Wygląda komicznie to wszystko, bo nie byłem na to przygotowany. Muszę naprawdę sprawdzić, co mam w tym plecaku i kolejny raz tyle rzeczy zimowych nie brać. Ale to wszystko się bierze stąd, że jest zima. O ile na lato jestem w stanie się spakować do małego plecaka 40 litrów, to na zimę nigdy nie wiadomo. Zwłaszcza, że jeszcze trzeba być gotowy na ciepło. Po drodze przesiadka w jakichś cieplejszych krajach. Ło. Więc muszę zdążyć, bo jak nie zdążę za 20 minut, to mi anulują samochód. Odczuwalna minus 17 podobno. Zaraz pewnie to odczuję, jak wyjdę z tych drzew. Jest bardzo ślisko, co nie pomaga. Wszystko się trzęsie przez te plecaki niedobrze połączone. Aj. Cóż za piękna przygoda, Jarku. Wspaniale to wymyśliłeś. Pewnie wszystko dla YouTube'a, nie? Jest napisane nawet jakieś na lotnisko. Jednak tędy każę iść. Ja chciałem iść. Tu jest jakaś niby droga tędy. Ale chyba się jednak posłucham. To tak wygląda i muszę iść tutaj w prawo. Wzdłuż tych pachołków i tam słupów. I tam potem. Tam niby jest gdzieś lotnisko, z którego będę startował za 2 dni. Ale nie teraz. Pięknie to wygląda. Jak na zdupy to odśnieżone nawet. Chociaż cały czas zawiewa. Wspaniale. Ośnieżarka, wszystko ładnie odśnieża. <clears throat> Witajcie w moim aucie. Przed nami Nissan March, to jest coś jak Micra. Niestety nie było tego typowego japońskiego samochodu, który myślałem, że będzie, bo taki był na zdjęciu. Tak to w wypożyczalni bywa, nie ma gwarancji modelu, a szkoda, bardzo liczyłem na te kanciaste japońskie samochody. Więc zostaje zwykła marcówka, czy marsz, czy jak to nazwać. Ma kamerę cofania, jest automat, jest benzyna. Ma tylko przejechane 5000 km. Też nagrywam pod kątem tego, czy nie ma nic uderzone, ale jest idealne. Co mnie przeraża. W ogóle nie planowałem jeździć autem Japonii, ale tak wyszło, że to była jedyna rozsądna alternatywa poruszania się w tej części Japonii, bo to już naprawdę mało co jeździ, co? Albo bardzo rzadko, żeby nie wyrobiłbym się, co bym chciał zobaczyć. Ciekawe, nawet ten ma 4x4. Takie malutkie auto. Nie wiem dlaczego, ale jazda po Japonii trochę mnie teraz przeraża. Muszę wjechać na tą ulicę i po prostu jechać. Jest jakaś nawigacja, ale włączę sobie Google Maps. Nie wziąłem statywu, nie wziąłem niczego, bo nie planowałem jeździć auta, aczkolwiek wziąłem potrzebne dokumenty, które są potrzebne, bo trzeba ich dużo, bo prawo jazdy, międzynarodowe prawo jazdy z konwencji genewskiej, nie tej drugiej. I wszystko jest dokładnie sprawdzane, musi być ważne jakoś i przez dłuższy czas, ale wszystko grało, więc auto mam. Kosztowało niedużo, bo za 2 dni zapłaciłem 350 zł. Jak na rezerwację 2 dni wcześniej, to całkiem niewiele. Jesteśmy teraz na stacji benzynowej Shell. Jeszcze podjadę do jakiejś, przy okazji pokażę więcej, ale w każdej, przynajmniej tej widzę nawet mini serwis. Jest myjnia, wszystko jest ładnie ośnieżane. Perfekcja w każdym calu. Ruch lewostronny, nie ma żartów. Tyle było ze statywu. Przeraża jeżdżenie takim autem po śniegu i lodzie. Zwykle jeżdżę SUV-em codziennie, a w ogóle takie warunki to powiedziałbym coś z kolcami jak na Islandii. A tutaj po prostu mały Nissan bez kolców na lodzie w Japonii, po lewej stronie, z innymi przepisami, w ogóle wszystko inne.
Na drodze więcej odśnieżarek niż aut. Nie wiem, ile mam jechać, chyba 80 jest albo 90, bo na internecie jest napisane między 80 a 100, w zależności co pokazuje. A teren zabudowany do 50-60 zależy, ale też 40 i 30, więc liczę na jakieś znaki. Póki co nie ma żadnych. Oprócz tego, że jest idealnie gładko i ładnie. Iście zimowo. Nie ma auta. Okej, witajcie w moich skromnych progach. Wziąłem coś lepszego, bo już miałem dość 4 bezsennych nocy w hostelu. Karta. Pokój duży nie jest, dość kompaktowy. Są klapki. Oprócz tego tak przy wejściu jest tutaj mini szafka, umywalka. To się odsuwa, ale jeszcze tutaj ubikacja razem z łazienką i prysznic. Jest biurko, jest łóżko. A wszystko kosztowało to, napiszę ile. Pokój jest w teorii dwuosobowy, do jednoosobowego wykorzystania. Jednak dwie osoby faktycznie mogą być tutaj trochę ciasno. I widok jest taki całkiem okej. Te kraty może nie pomagają, ale ósme piętro, coś widać. Takich unikatowych rzeczy, co dostaje się w Japonii, oprócz oczywiście ręczników, dość twardego łóżka. Tutaj także jest, oprócz klapek, też piżama. Więc <laughs> nie wiem, czy skorzystam. Jeszcze piżama w japońskim stylu, proszę. Dopasowane odpowiednio. Krótki rękawek. Prawie jak kimono. Taka seksowna. Z reguły w hotelach zawsze dostaje się jakąś maszynkę do golenia, szczoteczkę do zębów, patyczki. W hotelach w innych krajach już tego się nie dostaje wszystkiego w pakiecie, chyba że w luksusowych. A jeszcze woda z kranu została aktywowana magnetycznie. Cokolwiek to znaczy. Ale rozumiem, że chyba jest pitna, skoro tak piszą. Z bonusów też jest to, że jest ciepłe źródło od godziny 15 do 21, a także wziąłem sobie śniadanie, a na kolacji niby jest pół porcji ramen gratis. A ja chciałem właśnie taki mieć, albo taki, albo taki.
Nieprzypadkowo wszystkie mają żółte tablice, a nie białe, ponieważ właśnie te kanciaste wymiary maksymalnie wykorzystują limity do niższych składek i niższych podatków. Stąd są właśnie takie wymiary, a nie inne tutaj tych samochodów. Dość kanciaste, bo chodzi o to, żeby były maksymalnie pojemne i spełniały normy. Bo już na przykład ten też się mieści, ale nie jest aż tak pojemny, albo bo ten też się mieści w normach i widać, jak jest duża różnica między nimi. Ten jest o wiele mniejszy niż ten. A ten już nie pasuje w normę, bo już ma białą tablicę. No i o to w tym chodzi. Jestem w Abashiri, w centrum tego miasteczka. No niewiele tu się dzieje, aczkolwiek jest podobno kilka knajp. Zamierzam do jednej pójść i coś zjeść. Jest bardzo zimno, a być w nocy nawet minus 17, co mnie nie bawi, ponieważ jutro chcę iść kawałeczek przejść się w Parku Narodowym, a tam temperatura ma się utrzymać w ciągu dnia do minus 15. Także zimno. To jest zabawne są te stosy śniegu. Trzeba się przez nie przebijać. Coś mi tu pachnie, tylko nie wiem skąd. Właśnie w tej miejscowości też w tym weekend miał odbywać się festiwal śniegu, ale został odwołany przez brak śniegu. Co trochę może dziwić, że jednak trochę go jest, ale to wynika z faktu, że spadł dopiero teraz. Wcześniej go nie było, odłożyli na inny termin. Plus chodziło też o to, że ten śnieg czy lód brali dodatkowo z morza, które jeszcze nie dopłynęło. Tyle lodu od Rosji, z Rosji, z północy. Za to postawili jakieś siedzenie na żywo. A jednak coś się dzieje. Stąd te zapachy. Jest bar lodowy. Aha, to się robi samemu jedzenie. Się kupuje składniki, z tego co rozumiem. Co my tu jeszcze mamy? Makaron za 600, tylko że jest strasznie zimno. Ja bym coś zjadł, ale w środku, kurczę. To jest impreza.
No to cały deptak. Jest impreza o wiele mniejsza niż była, miała być. Co prawda promocji już nie ma, ale wygląda spoko. Są miejsca dla jedynaków, już samotnych. Halo. Nic nie rozumiem. O, ja też nic nie rozumiem. Oczywiście w pionie. Jest i piwo. Na zdrowie. 5 szaszłyczków, jakieś pierożki. Mi posmakowało, to wziąłem jeszcze jedną porcję podwójną.
すいません。うちのまさみに。あ、 Thank you。
Alright. Oh. Okay.
すごい。
Oh. <laughs> Okay.
オッケーオッケーオッケー。
<laughs> Okay.
調べよう。調べよう。ググる。
This is sake?
酒。
Sake.
Japanese 酒。
I'm full. Sorry.
え
But no, yeah, but no, but yeah, but Sapporo Snow Festival and Shirotoko. Shiretoko tomorrow. Just here for one day. Nasze rozmowy po angielsku, japońsku.
今23。
No.
No. No! Thank you.
Okay.
ごめんね。Sorry, sorry.
It's fine.
OK, OK.
Okay.
お見送りしようぜ。
Bye.
ありがとう。ありがとう。Thank you.
Take care.
気をつけてね。頑張ってよ。楽しんでよ。合わせて。
エンジョイしてるとこ。
Enjoy, enjoy.
エンジョイしてるとこ。
Good job!
Good job. To było pocieszne. <laughs> Dość. To miejsce to często coś innego niż się wydaje. A tak wygląda z zewnątrz ten hotel. Bardzo nowocześnie. I to chyba najwyższy budynek w okolicy. Obok jest 7-Eleven, oczywiście jakby inaczej. No i nic niezwykłego, miasto jak miasto. I oczywiście pada, jest minus 15 stopni, to jest dziwne i zimne.